Dzień dobry, z tej strony Miłosz z kanału Uwaga Rzucam i zapraszam Was do kolejnej recenzji serii Winmau Launch 2024 i dzisiaj omówimy sobie lotki Joe Cullena. Zapraszam! Lotki prezentowane w tej recenzji kupisz w sklepie godarts.pl. Link znajdziesz w opisie. Prezentowane dzisiaj lotki pochodzą z marki Winmau. Jest to oczywiście seria Winmau Launch 2024, model imienny Joe Cullena. Zawartość wolframu w tych lotkach dosyć charakterystyczna, bo 85%. Dostępne wagi, tak jak przy Brendanie Dolanie mieliśmy nieparzyste 21 i 23, tak tu mamy 23 i 25, czyli również nieparzyste wartości, z tym, że o 2 gramy wyżej. I jeszcze mamy do dyspozycji 18-gramową wersję do Soft Darta. Omawiany model, tym, którym dysponuję, to 25 gramów i cena na listopad 2023 to 233 zł na godarts.pl z kodem UWAGARZUCAM. Ok, jeżeli chodzi o opakowanie, oczywiście Joe Cullen, wizerunek zawodnika. Widzimy już tutaj te lotki, 85% wolframu, co warto podkreślić, ostry grot 25 gramów. Z tyłu morska odpowiedź, podpis zawodnika, jego wizerunek ponownie. No i zawartość wolframu znowu 85%, dokładnie zaprojektowane, pokrycie onyksowe i deklaracja wagi. Cóż, o opakowaniu właściwie tyle, więc zobaczmy sobie jeszcze, jak wygląda to w środku. O, ciekawe piórka, nie widziałem ich jeszcze. Za chwilę się przyjrzymy im oczywiście bliżej. I co ciekawe, długie, albo średnie, bardziej średnie szafty. No ale dosyć długie, w sensie, że rzadko kiedy tak długie szafty są dołączone do lotek. No i oczywiście barele z ochronką. I za chwilę się temu wszystkiemu bliżej przyjrzymy.
Ok, tak wygląda złożona lotka. No i cóż, jeżeli byśmy nie wiedzieli, co to za lotka, no to myślę, że po samym tutaj wyglądzie barela byśmy domyślili się, że to może tym rzucać Joe Cullen, czyli tutaj na jego polecenie, na jego wzór mogło być to robione. Co tu można powiedzieć? Zwężany barel w kierunku grota, czerwone wstawki, wiadomo, Joe Cullenowe, ale co ciekawe, możecie zwrócić uwagę, że część właśnie ta czerwona wydaje mi się, że jest nieco wycięta. O, myślę, że to właśnie teraz widać na filmie. Czyli teoretycznie, jeżeli ktoś łapie lotkę w ten sposób, to będzie miał troszeczkę węższą tę lotkę, niż gdyby łapał na przykład tu albo tu. Za chwilę sobie oczywiście to wszystko pomierzymy. Pozostałe czarne tutaj oczywiście do momentu zwężenia średnice grubości są takie same. Jeżeli chodzi tutaj o wycięcie tej lotki, no to mamy tutaj grip w tym stylu. Nie wiem, jak on się nazywa, czy to jest sharky grip, czyli takie właśnie wystające, coś takiego, nie wiem, dobra, nie będę tutaj wchodził w ten temat dłużej. Barel dosyć prosty, chociaż tak jak mówię, to lekkie wycięcie zaburza prostotę tego barela, no ale tak jak mówię, mimo wszystko widać, że to mogą być lotki sygnowane nazwiskiem Joe Cullena. Co mi się trochę nie podoba, to ten szaft. Wygląda on dosyć tanio, że tak powiem. To jest ProForce. Całkowicie czerwony i nie jest to taki sam czerwony, jak ten, który mamy tu. Nie wiem, czy to będzie widać na nagraniu, ale ten czerwony jest nieco ciemniejszy. Nie do końca to widać na nagraniu, ale na żywo się on lekko wyróżnia, więc ten szaft mi tak trochę nie pasuje. Oczywiście szafty dosyć łatwo zmienić, więc możecie sobie do wyglądu tutaj dołożyć taki szaft i oczywiście w takim wyglądzie i w takiej długości, jakiej Wam pasuje, no bo to jest szaft medium z długości, z nazwy, ale tak naprawdę jak widzicie jest dosyć długi. W sumie nie no, aż tak jak barel to chyba nie, nie? No prawie, że. A jakbyśmy sobie tu dali, zobaczcie, że prawie tak długi jak barel. Mamy ten szaft, więc jest dosyć długi. Piórko, tak jak wspomniałem, całkiem fajne. Podoba mi się ten wzór. Mamy też oczywiście kółeczko, można by przedziurkować to piórko. No ale tak jak mówię, trochę ten szaft zaburza mi całe postrzeganie tej lotki. Niemniej, gdyby tu dorzucić jakiś zwykły czarny szaft albo jakiś tam czerwony, ale w innym stylu niż taki, nie wiem, mi się to wydaje takie tanie plastikowe. O, zostałem rękawiczki tu.
Takie są moje odczucia, możecie dać znać w komentarzu, czy wy też tak to widzicie. O, w takiej perspektywie właściwie. Dla mnie ten szaft trochę tu nie pasuje, no ale tak jak wspomniałem, szaft łatwo zmienić. Także tak się ta lotka prezentuje. Jeszcze na piórko sobie zróbmy przybliżenie, bo akurat piórko jest całkiem ciekawe moim zdaniem. Ok, wymiary tej lotki. Najpierw zobaczmy sobie jej długość. Cyk i cyk. 50,9, prawdopodobnie tutaj kwestia pomiaru, raczej 50,8, czyli standardowa długość. O, 50,8. Jeżeli chodzi o grubość tej lotki, to musimy sobie tu pomierzyć w paru miejscach. Najpierw sobie zmierzmy tutaj, na końcu. Mamy 7,1. Zobaczmy sobie, czy ta grubość się powiela tutaj przy tej zmianie. 7,3, więc widzicie, że trochę się rozszerza. I w sumie nie jestem pewien, czy tak jest, czy to jest mój błąd. Zobaczmy sobie. Ciężko określić, więc zmierzę jeszcze raz. Sprawdźmy tutaj na tym pierwszym. 7,1, ok. Tutaj na końcu. Chodzi o to, żeby nie złapać tego gripa, tylko w tym grubszym miejscu. Rzeczywiście, te 0,2 mm różnicy jest. Nie wiem, czy widzicie to na filmie. Być może rzeczywiście troszeczkę się zwęża. Minimalnie. Oczywiście tu w kierunku szafta jest jeszcze mniej, bo to zwężenie jest istotne, 6 mm. No i to, co Wam mówiłem a propos zwężenia na środku, że tu powinno być mniej, przynajmniej tak mi się wydawało. No, wchodzi mi w grip cały czas, ok. Dobra, 6,6, czyli widzicie, że jest to wgłębienie. Myślę, że akurat to wgłębienie na filmie widać. Dobra, i zobaczmy sobie dalej, czy to będzie podobnie jak przed. No to nie jest wcale takie proste, żeby trafić tutaj między ten grip. Ok, 7,2, czyli mniej więcej tyle samo. Pewnie błąd pomiarowy. Tu wszedłem chyba w grip. Znowu w gripie byłem.
Ok, teraz trafiłem. 7,2. Czyli widzicie, że mniej więcej tyle samo, ile tu na końcu. Przyjmijmy, że w obu przypadkach no 7,3, 7,2, coś w tym stylu i zwęża się ona tu na końcu zapewne do niewielkich wartości, tak 4,1. Więc tak wygląda ta lotka, jeżeli chodzi o wymiar. Jak widzicie, dosyć niestandardowa. Nie wygląda, żeby ona się tutaj zwężała na długości tego gripa. I znowu pytanie, czy chociaż zauważcie, tutaj od dołu lekko widać, jak tak trzymam lotkę, że ona rzeczywiście minimalnie może się zwężać w tych ostatnich wyżłobieniach. Także może istotnie tak jest. A jeżeli chodzi o szaft, tak jak mówiłem, dosyć długi, jednak według nazwy jest to długość średnia. I sprawdźmy, jaki on ma rozmiar. Około 49 mm, 48,9. Ok, jeżeli chodzi o wagę, to cała lotka 26,9, jest to wersja 25-gramowa. Sprawdźmy, ile sam barrel waży. 25,7, tak widzicie, że nieco więcej. Drugi grot to samo. I sprawdźmy trzeci. Ok, także widzicie, że waga jest tu naprawdę bardzo, bardzo dokładna. Jeżeli chodzi o grip, no to tutaj na końcu lotki mamy oczywiście gładką część, także ta część oczywiście dostanie 1 na 5 punktów, ale jeżeli chodzi o samą lotkę, czyli tę część, która jest gripowana, no to mamy tutaj dwa rodzaje gripów. Pierwszy na początku i na końcu oraz jeden w środku. I pomimo tego, że mogą wydawać się one dosyć różne, to tak naprawdę są one nawet pod palcami wyczuwalne naprawdę w bardzo podobny sposób i są wyczuwalne istotnie, także ten grip, cała lotka, zarówno ten pierwszy, jak i ten drugi środkowy, otrzyma ode mnie 3 na 5 punktów. Także tak się prezentuje ostrość tego gripa i moje subiektywne noty.
Przejdźmy do wyważenia. Najpierw środek geometryczny. Na suwmiarce mam połowę odległości. Sprawdźmy sobie, jak to wypada. Ok, jak widzicie, mniej więcej w połowie tego środkowego gripa, czyli mniej więcej na tej trzeciej tutaj części mamy środek geometryczny. No i zaraz zobaczymy, jak to będzie, jeżeli chodzi o środek ciężkości. Tak jak Wam wcześniej pokazywałem, może się to nie rzuca w oczy, ale to jest właśnie lekki kształt bombkowy, więc zapewne środek ciężkości będzie przesunięty nieco w przód, ale najpierw sobie zobaczmy całą lotkę. No oczywiście długi, długi szaft tutaj robi robotę, duży moment siły, więc w tym wypadku zobaczcie, że z szaftem lotka jest przesunięta ze środkiem ciężkości nawet do tyłu, jeżeli chodzi o środek barela, minimalnie, ale jednak. A teraz sobie zobaczmy bez szafta, jak to wygląda. Zapewne będzie przesunięcie nieco w przód, a może nawet nie nieco. No, nie aż tak dużo chyba. Ok. Jak widzicie, środek ciężkości geometryczny jest około tutaj tej trzeciej, tego trzeciego czerwonego elementu, a tutaj nieco jest przesunięty w kierunku drugiego elementu. Oczywiście trzeba wziąć pod uwagę grot, także odejmując ten grot, prawdopodobnie gdybyśmy mieli sam barel bez grota, to w miarę równomiernie byłaby ona wyważona. No ale koniec końców, jak widzicie, mniej więcej o, w tym miejscu mamy środek ciężkości. Ok, przejdźmy zatem na tarczę. Porzucajmy sobie Joe Cullenami. Zobaczmy, co subiektywnie będę mógł powiedzieć. Na pewno trochę mi grip nie odpowiada. Wydaje mi się zbyt delikatny. Może tak. Lotka mi się jakoś delikatnie chyba bardziej ślizga. Jestem chyba przyzwyczajony do mocniejszego. O dziwo, całkiem prosto mi lecą, o co się trochę martwiłem, bo te szafty są długie, a przez to każde małe wypuszczenie lotki może sprawić, że ona będzie robiła różne zawijasy w powietrzu. Całkiem, całkiem prosto, jak na razie lecą. Spróbuję zmienić styl rzutu, w którym częściej... O właśnie, nie wiem, czy to będzie widać.
Jak nie wyrzucacie lotki w miarę po takiej trajektorii, jak będzie lecieć, to ona może mocno wachlować. Im dłuższy szaft będzie, tym, tak mi się wydaje przynajmniej, to turbulencje, że tak powiem, góra-dół mogą być większe. Czyli jeżeli puszczacie lotkę w ten sposób i ona leci mniej więcej cały czas tak samo, to jest ok. Ale jeżeli puścicie lotkę, na przykład powinna polecieć tak, a puścicie ją w ten sposób, no to ona będzie mocno pracować góra-dół. Niektórzy lubią, niektórzy nie. Bałem się właśnie, że będzie dużo tej pracy, ale wygląda to z mojej perspektywy całkiem nieźle. Oczywiście punktowanie jest jakie jest, ale to nie lotki, to zawodnik. Dobra, no wiem, że te szafty tak wizualnie to średnio dla mnie. Aczkolwiek po paru rzutach już do barela się przyzwyczaiłem, bo to nie jest tak, że on w ogóle nie ma tego gripa. Jest, tylko jest on tak ostry wbrew pozorom. Jakby się patrzyło na te lotki, to by się mogło wydawać, że będzie on bardziej ostry. Ja jednak lubię właśnie, jak ten grip jest mocno wyczuwalny. No i w tym wypadku jest troszkę za delikatny dla mnie. Ale powiem wam, że lotki lecą, jakby to powiedzieć, przewidywalnie. Nawet na moim nieprzewidywalnym poziomie. Spróbuję sobie nimi jeszcze poza kamerami porzucać na swoich szaftach i piórkach. I zobaczymy, może na jakiś turniej sobie z nimi pójdę. O, teraz tamtą lotkę, co rzuciłem, właśnie była mocno chaotyczna, bo wyrzuciłem ją lekko pod kątem i musiałem mocno pracować. Mimo że na tarczy tego nie widać, bo się wbiła prościutko. No to jednak z perspektywy rzucającego trochę to widać. Dobra, spróbuję rzucić blisko, trzymając trochę dalej. Ok, i trzymając mocno z tyłu. Czy widać różne kąty wbicia? A, nie bardzo. Są one dosyć losowe, też <laughs> umiejscowienie na tarczy dosyć losowe. Ok. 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 No właśnie, tę ostatnią lotkę, jako że trzymałem ją dalej w ten sposób i puściłem ją trochę właśnie nie w tej trajektorii, która leci, no to ona musiała trochę bardziej popracować i właśnie wbiła się pod większym kątem, jak zapewne przed chwilą widzieliście. Także jakbyśmy tak rzucali, o, to tutaj pracy będzie więcej.
Ok, i cóż jeszcze wam mogę powiedzieć? Tak naprawdę, tak jak sobie mówiliśmy, mimo że te gripy wyglądają różnie, to są one dosyć podobne. Powiem wam, że to wcięcie teraz delikatnie czuję. Czyli jak trzymam lotkę, jak rzucam, to rzeczywiście czuć, że to minimalne wcięcie tu jest. Tak samo jak w Brendanach, tylko w Brendanach było to bardziej widać. A tutaj dopiero na palcu poczułem, bo jak patrzyłem w kamerę, to nie byłem pewien. Właśnie mają one taki nieco bombkowy kształt, czyli że nieco się rozszerzają przy grocie. No i ma to swój urok, nie powiem. Może to podpasować. Tylko że ta bombka to jest minimalna, nie? Tak jak zresztą widzieliście przed chwilą na materiale. Ciężko było to nawet wyłapać, aczkolwiek ciekawy kształt. Nie powiem, że nie. Teraz jak sobie powiedziałem, że jest bombkowa, to właśnie łapię tak na skraju, żeby tę bombkę wyczuć i rzeczywiście jak się wie, to się wie. Jak się nie wie, to można nie wiedzieć cały czas. I myśleć, że ten barrel jest praktycznie prosty. Więc to jest naprawdę bardzo mało wyczuwalne. Dobra. Myślę, że to, co chciałem, to wam przekazałem. Subiektywnie rzuca mi się całkiem spoko. Myślę, że będzie mi się rzucać jeszcze lepiej, jak sobie skrócę trochę ten szaft i nałożę własne tutaj rozmiary. Zobaczę poza kamerą. Niemniej lotki oceniam całkiem spoko. Z wyglądu dosyć proste. Ta część bombkowa właśnie zdecydowanie na plus, aczkolwiek na pierwszy rzut oka nie widać. Kolorystycznie też ok, lubię czarny, lubię czerwony. Widać? W sumie widać. Czarny, czerwony też na koszulce jest. Na kanale jest dużo czarnego, ale dobra, nie rozgadując się zbytnio, przechodzimy do Nine Darts Challenge. Oj, 66. 109 razem. I ostatnia. 190 punktów. Jeszcze jedną rzecz wam powiem, zanim skończymy ten Nine Darts Challenge, że jedna rzecz mnie zaczęła irytować, teraz zauważyłem, i rzadko mi się to w lotkach wydarza. Nie wiem, czy to nie jest pierwszy raz, jak mi się to tutaj w lotkach wydarzyło, ponieważ zaczęły mi tutaj zachodzić te gripy. Czyli zobaczcie, o, w ten sposób. Jak tutaj sobie puszczę, to zobaczcie, że one się mocno trzymają. I teraz jeżeli złapiecie w ręce lotkę na przykład w taki sposób i weźmiecie jedną i drugą macie w ten sposób, to wam się nie układają równo. Ja wiem, że to może być pierdoła i być może nie za dobrze to wytłumaczyłem, ale jeżeli ściskacie lotki i złapiecie je nierówno, na przykład w ten sposób, weźmiecie pierwszą i powiedzmy ta druga wam tak mocno odstaje, no to może być to denerwujące, bo musicie sobie przełożyć, nie możecie robić tego tak automatycznie, jak zapewne za każdym razem robicie. Więc taka mała anegdotka jeszcze. No i to tyle, jeżeli chodzi o recenzję. Tak właśnie prezentują się te lotki. Mam nadzieję, jak zwykle, że recenzja była dla Was ciekawa, przydatna. Gdybyście mieli jakieś uwagi albo chcieli skomentować te lotki, to oczywiście sekcja komentarzy jest dla Was. Lotki te kupicie oczywiście w sklepie GoDarts. Linka jak zwykle zostawiam Wam pod spodem. Nie zapomnijcie o kodzie rabatowym. No i cóż, mamy jeszcze parę kompletów do omówienia, także słyszymy się w następnych recenzjach. Dzięki!